Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy już ten siódmy odcinek. Nie, no tak. To był siódmy odcinek, już dzisiaj nagrywamy ostatni odcinek, więc zaczynamy Super Misiów. Gdzie pójdziemy na tutaj każą nam iść, bo to jest pierwsze. Lecimy. Skoro mówię, ja już to wszystko przeszedłem i fajne, tylko trochę długie. Kurde, no i spadłem. No dobra, to tu. A ja mam skoczyć. Ja mam tam skoczyć. Okej. No dobra, kumam. Dobra, jesteśmy. I teraz będzie najtrudniejsze. Czy to najłatwsze? Żartuję, łatwe to jest, tylko trudno tam skoczyć. No właśnie mówiłem. No i się udało. Zobaczmy, co będzie dalej. Tutaj. Tutaj. Nie, ja tam miałem skoczyć. A tutaj już byłem. Tutaj prawie nic nie ma, zobaczcie. Nic nie ma tu. Więc lecimy dalej. Przepraszam. Dobra. A, dobra, kumam. Teraz będziemy musieli przejść tutaj. Coś takiego właśnie. O nie, nie chcę spaść. To coś takiego będziemy musieli zrobić. O! Takie coś. I jutro zaczynamy już chyba nową serię, albo za 2 dni. Ale prędzej jutro. No dobra, to lecimy. No i mówię, jeszcze jedna brama. Teraz tam musimy iść. Tutaj sorki za głos, bo chyba dzisiaj też będę miał taki jak w jaskini kretów. Wiem, jak nazwę dzisiejszy odcinek. Super Bear Adventure, odcinek 7, wnętrze piramidy. Coś takiego właśnie. Dobra, ja sobie poszedłem na luzie tutaj. Tutaj są już trudniejsze levele będą. Ale damy radę. Czoła im stawimy. Gdzie teraz? A, tutaj chyba. Tego sobie żyćko wezmę. Możemy my iść dalej.
Teraz tu otwieramy tą bramę. Teraz tutaj skakujemy. I jesteśmy. Kurde, nie. Będę musiał się powtarzać. Teraz ostatnie życie. Nie mogę tego zepsuć. Mówiłem o tym. Nie mogę tego zepsuć. Dobra, lecę dalej, tak. Co teraz wybrać? Pójść. A no i jest! Tam jest skrzynka. A w ogóle pokażę. Bo wiem, tutaj jest skrzynka, którą już otwarłem. A no tak, to tam jest. Ciekawe, co dodadzą w kolejnej aktualizacji. Tam możemy zwiedzić, ale tam prawie nic nie ma. Tam są jakieś monetki, czy tam skrzynki, ale nie umiem się dostać. Styrze, mówię. No w sumie sami zobaczcie. Może tam jest coś, ale ja nie widzę. W ogóle to trudno kierować się tym statkiem. Ale to nic. A co tam? Nie. No serio, tutaj nic nie ma już. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się dobrze i na razie, pa!